Sprawa jest taka. Od listopada zaczynam edukację seksualną w szkole podstawowej w pierwszej E. I co ja biednym tym dzieciakom powiem, skąd one się wzięły? Ja w tych sprawach jestem kompletnie zielony. Niech będzie. Chciałem się zapytać, skąd się biorą dzieci?
Słucham?
Skąd się biorą dzieci? Chciałem się zapytać o taką rzecz. Od połowy listopada będę uczył w szkole, w trzeciej D, dzieci edukacji seksualnej. I choroba, nie wiem jak do tego podejść. Tak, mam kapustę. No co, będę dzieciakom mówił, że, no, że wychodzi z kapusty? Będę miał od listopada w trzeciej D lekcje z edukacji seksualnej. I muszę powiedzieć, skąd takie dzieciaki się biorą. Jak to po prostu wytłumaczyć tym takim troszeczkę większym?
Nie mam pojęcia.
Że co, że bocian je tam przyniósł, nie?
Też nie bardzo.
No właśnie. No dobra, no ale jakby pani wytłumaczyła? No ma pani dziecko, no ja też.
No nie wiem, no jest.
Dobra. No i mówię, dzieciaki, dzisiaj będzie lekcja o tym, skąd się biorą dzieci. One zacierają ręce i słuchają, ale co ja im mam powiedzieć?
I słuchają.
Przecież nie będę... No właśnie, jaką prawdę? Jaką
Że są plemniki, że są jajeczka, że się spotykają, jak się ludzie kochają.
No. Jajeczka się spotykają?
No pewnie, no coś trzeba powiedzieć.
Nie, to jak już jajeczka się spotykają, to z tego dzieci nie będzie, to raczej co innego.
Musi być dojść do współżycia seksualnego.
No ale jak ja mam to im powiedzieć? No, a patrzę księdza, a jak się ten dochodzi do współżycia? I co ja wtedy powiem? No.
Trzeba prawdę.
Może coś narysować. A może taka pusta i tam i ogórek i coś tam, nie? No poważnie, no i mówią, no tak, no.
Gosia, ja też miałam z tym problem.
Pewno nie z kapusty.
No właśnie nie, no i to chodzę z tym jak ten.
To trzeba poszukać w internecie, książeczki są różne, instrukcje dla przedszkolaków.
Ale to, no
W Szwecji zaczyna, są książeczki, jest narysowany chłopczyk, dziewczynka.
Nie wiem, czy ksiądz chce im rysować narządy rodne, bo to chyba nie o to chodzi.
nie no, narządy rodne to my sobie z prałatem wieczorami rysujemy, ale tak to, jak to zrobić w szkole, no. Podszedłem do pana, bo ma pan taki brzuch, jak byłby pan w ciąży. Skąd się biorą dzieci?
No, to wiadomo.
No ja wiem, ale jak ja mam wytłumaczyć dzieciakom, skąd się biorą?
Nie wiem.
No bo muszę, bo teraz będę miał w listopadzie takie prelekcje dla szczawi i będę musiał im powiedzieć, skąd się biorą.
No dobrze.
I co, jak sugestia jakiś, no jak...
Ja nie mam pomysłu.
No właśnie, ja też i dlatego się pytam.
No co ksiądz będzie, nie będzie kapusty im przynosił.
No nie, no przecież... No nie będę z siebie robił idioty.
Nie, oni już i tak dużo wiedzą. Ja mam, proszę księdza, nie.
O mnie? A, no to co mam powiedzieć im? Że co?
No, że jest przede wszystkim inna budowa. A i nie trzeba mówić, jak dochodzi do zapłodnienia, tylko...
No ale oni chcą wiedzieć to najlepsze, to najfajniejsze rzeczy, no.
A to ile mają lat? Tyle co on?
No też. Skąd się biorą dzieci, wiesz?
No powiedz.
No tak, ale skąd się tam biorą? No dobra, nieważne. Znaczy ważne, tylko... No właśnie, no i nie umiem, no nie umiem, no.
No to trzeba delikatnie, trzeba...
No nie umiem, no nie umiem.
Musi pan poszukać w internecie najlepiej.
A.
Ciężko, bo ja też mam problem, żeby wytłumaczyć to. Ja po prostu mówię, tatuś, mamusia się tak bardzo kochają, że
Wind. No dobra, no.
powstaje dziecko.
Skąd się biorą dzieci? Mam zapytać się ludzi na mieście.
Mm.
Co im odpowiedzieć?
No teraz to nie można mówić prawdy podobno, bo to grozi więzieniem.
No właśnie o to chodzi. Ja nie chcę pójść do pierdla, bo wiem, czym to grozi tam.
To ja powiem oględnie, że z brzucha może.
No tak. Ale jak się tam ten dzieciak znalazł?
A tego to już nie wiem.
Nie wie pani?
Nie wiem, nie mogę powiedzieć. O, tak.
Hej ho, hej ho, po dzieci by się szło. Przepraszam panie, mam takie pytanie. Ha, ale się rymuje.
Tak, niezbyt pięknie, ale dobrze.
Ale drugi mam taki wierszyk. Człowiek musi być pusty, jak sądzi, że jest z kapusty. Chciałem być poetą, ale zostałem księdzem.
Tak, ale no właśnie, ale proszę księdza powiedzieć prawdę o rozwoju, a o wyższej.
No właśnie. Nie, nie do rozwoju, nie, o rozwoju. Przepraszam bardzo, czy to jest klasa trzecia E? A która? Szósta! Jesteście tutaj z tej szkoły, tak? Z którego? Z mięsnego? Mięsnego, no mięsnego. To ja będę was uczył chyba, jak się robi dzieci. Na razie, do zobaczenia. Cześć. Nazywam się ksiądz Bartłomiej Hemot. Tutaj niedługo będę dzieci uczył edukacji seksualnej. I chciałem się zapytać, jak można im wytłumaczyć, skąd się biorą dzieci. W taki oględny sposób, nieordynarny. Bo kuria mi łeb urwie, jak nie znajdę jakiegoś po prostu wyjścia z tej sytuacji.
Nie mamy pojęcia. Też mamy wnusia, co ma 6 lat.
A kuria się wkurwia, to znaczy denerwuje czasami, więc...
On się jeszcze nie interesuje tymi sprawami, ale nie wiem, jak byśmy to powiedzieli.
Mam pytanie takie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam na imię... Jak ja mam na imię? Jakie mam na imię? Dziękuję. Przepraszam pani, już sobie przypomniałem, mam na imię Bartłomiej, bo nie pamiętałem. Ale tylko jeszcze...
Ja się spieszę do...
Ale na cmentarz pan jeszcze zdąży.
Pani mi pokaże, skąd te dzieci się biorą, z którego miejsca, bo ja już nie wiem, jak już wytłumaczyć.
Bocian przynosi.
Nie, bocian już nic nigdy nie przyniesie, bo ja go tutaj mam. <laughs> Wiem, że to jest pic na wodę. Jak ja mam wytłumaczyć dzieciakom w szkole, skąd się biorą dzieci? Technicznie, jak to się...
Technicznie to nie wiem, ale z połączenia dwóch komórek, męskiej i żeńskiej.
Czyli co, dwoje sąsiadów ma komórki obok siebie w piwnicy. Rozbijają ścianę i mają połączone komórki. Czyli tak, rozbiję sąsiadów piwnicę, jedną i drugą, połączę komórki i mam dziecko w komórce?
A gdzie ksiądz idzie? Obiad gotować?
Nie, nie idę gotować obiadu, to mi siostra Zygota gotuje, także ona teraz jest przy garach z siostrą Eutanazją, one dobrze gotują. Stasio się pyta, proszę księdza, no...
W jakim wieku te dzieci?
A takie 6, 6, 10, ale jest jeden, co ma 17 nawet tam.
Ale jak to w jednej klasie 6, 10?
Bo oni zbierają te dzieciaki ze wszystkich klas do świetlicy i tyle.
No tak, no ale
No to na pewno będą podręczniki do tego.
Wie pan, jaka jest sytuacja z podręcznikiem?
Chłopcy mają takie zarodki, dziewczynki takie.
No.
Jak się ludzie kochają, no to się spotykają i zapładniają, no.
No ale dobra, no ale... No tak, ale co, wymieniają się tym, no to... A, no, a jak to się dzieje, proszę księdza, no?
Ja miałem szalone teorie, jak byłem mały, skąd się biorą dzieci.
No mów.
Myślałem, że facet musi <laughs> nasikać na kobietę. Taka była plotka w mojej podstawówce. Wszyscy tak myśleli, nawet dziewczyny.
O kurczę, to takie filmy zacząłeś oglądać od początku? Nie wiem.
To takie źródło informacji, że mogą się dowiedzieć, no.
Nie
W różnym tam z internetu, z, nie wiem, z telewizji, z przekazu rówieśników, tudzież innych informacji.
Mój mały to się od kolegi dowiedział.
No trudno mi powiedzieć.
One wiedzą, skąd się biorą dzieci. Pytanie mam takie. Cześć, ja chciałem się zapytać o taką rzecz. Muszę dzieciakom w trzeciej D wytłumaczyć niedługo, w przyszłym miesiącu, skąd się biorą dzieci. Tylko nie wiem, jakim to tak... No właśnie nie, no nie, ale nie, no jak powiedzieć, ja tak oględnie, no. A weszła taka ustawa, że jak się za dużo powie, to można pójść do pierdla. I co ja mam tym dzieciakom powiedzieć, skąd te dzieci się biorą tak, żeby im uświadomić dobrze, a żeby być w porządku.
Po co ksiądz to ma w ogóle mówić dzieciom? To ksiądz nie jest do tego, skąd się dzieci biorą. Po co? To nie jest, to jest sprawa rodziców, nie księdza.
Słucham.
Zawsze się mówiło, bocian niesie dzieci.
No i co? I co ja tu mam?
W kapuście znalazł.
Kapusta jest, bocian jest i co ja będę dzieciakom kity takie wciskał?
No właśnie.
No, że co?
No właśnie.
To nie jest to tak.
Że co, bocian kopuluje z kapustą czy co? No nie wiem, no w ogóle jak się do tego zabrać, nie?
No właśnie, dwoje ludzi się kocha i z tego kochania wyjdzie dziecko.
No tak, no ale... A właśnie, a wyjdzie, a jak skąd wyjdzie to dziecko, jak już się to dziecko jest? No jak im tu wytłumaczyć? No, że z szafy, z szuflady wyjmuje?
Brzuszka.
No i jak, no, że no brzuszek, no.
No ciężka sprawa jest, naprawdę.
No właśnie, no i dlatego mówią jej, idź księże na ulicę, pytaj ludu Bożego, on ci wskaże drogę. No i chodzę i pytam.
Bo to nie jest sprawa księdza technologia, jak to dokładnie się odbywa. Czy to plemnik wchodzi do Jajowej, co to księdza obchodzi?
No ja właśnie nie wiem teraz. O, to dobre. To może ja te dzieciaki wezmę na przykład do komórki i powiem tak. Przebiorę się za plemnika, powiem, jestem plemnik, wchodzę do komórki. I już jest tak trochę zawoalowane.
Jajniki, plemniki, to wszystko.
A może wpuść te warzywa, że ja przyniosę na przykład kabaczka, nie? I na przykład arbuza przekroję i powiem, nie, co, nie czy nie?
Nie, no raczej proszę księdza nie.
Nie.
Jest to na pewno zamysł Boży, plan, tak jak jest powiedziane, że nawet te włosy mamy policzone na głowie, prawda? I że byliśmy przed stworzeniem świata, przecież ksiądz doskonale zna.
No jasne, byłem tam.
No, no.
We can find them on the field of cabbages and you can find the children on the field of rice. No?
Oh, I don't know.
Откуда ребенки на мире?
Z kapusty.
Z kapusty. Z kapusty. Proszę księdza, ksiądz jest taki mądry, skąd ja się tu wziąłem? Proszę mi powiedzieć, co ksiądz, że się kocha. No ja tam na przykład znam chłopaków starszych ode mnie, co się kochają po piwnicach na przykład u mnie w bloku i nie mają dzieci. I jak ja mam odpowiedzieć na ten temat? No właśnie, dziękuję.
Ciężka sprawa.
Oj, ciężka, ciężka, jak ta kapusta pieprzona.
Sprawa.
No jak gdybyście musieli, od jutra idziecie do szkoły edukować dzieciaki i musicie im wcisnąć coś fajnego, znaczy powiedzieć im, jak, skąd się wzięły.
Bardzo się kochali, przytulili się mocno.
No i?
Powstało dziecko.
No to ja się przytulam na przykład do na przykład ministrantów i oni nie mają dzieci. O, a takie coś na przykład skąd dzieci wychodzą. O, to jest dopiero.
Kobiety.
No ale jak, z ucha czy co?
Robi pan doktor operację i wychodzi.
Z narządów rodnych, no. Dzieci są teraz takie mądre, mają internet, telewizję, są mądrzejsze od rodziców czasami. Rodzice nie wiedzą, jak podejść, a dziecko już wie wszystko.
No.
Nie się śmieje z rodziców.
No i co ja mam powiedzieć tym dzieciom? Że co, skąd dzieci się biorą? Z kapusty? Jeżeli tak jest, to ja po prostu dokonuję w tej chwili na niej aborcji.
My nie jesteśmy za aborcją.
A ja też nie, tylko nie wiem, skąd się biorą dzieci i nie wiem, jak powiedzieć.
Myślę, że jeżeli ksiądz będzie to prowadził, to ksiądz ma zwrócić uwagę na to, że to ma być z miłości. Dziecko to jest owoc miłości.
A, no wiem. No jasne, no ja no przecież mam dzieci z miłości, no to wiadomo przecież. Dziękuję. Z Bogiem. Widzę główkę.
Ja mam przy księdza syna w drugiej klasie i ostatnio grali w butelkę.
O.
Więc już ta edukacja Oni dużo wiedzą, wbrew pozorom, co się mówi.
No to już, no tak. No dobrze, no.
Niech ksiądz spróbuje.
Z butelką, spróbować z butelką. Dobry pomysł. Dziękuję.
Dzięki. Pax, pax, panie i panowie!
Normalnie do...
Cokolwiek wam złość podpowie, co się stało?
No co, wjechaliśmy tutaj, a oni tu stali, a teraz nas... No po prostu jakaś historia. Do bicia do męża i...
Który kogo uderzył?
No te gnojki.
Jedynie Bóg może to wszystko rozsądzić. Niestety poszło tutaj w tym momencie o to, skąd się biorą dzieci. Ta pani twierdzi, że znalazła w polu z kapustą. Ten pan stwierdził, że przyniósł bocian. Oboje mają różne zdanie. Muszę ja przyjść policja i rozstrzygnąć to. Zobaczymy, co będzie dalej. Sprawa w toku. Żadnych tutaj dzieci nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
<laughs> Nie ma żadnych dzieci.
No nie, no.
Śmiało może ksiądz mówić wprost. Ja myślę, że te dzieci też to docenią.
Hurra, jestem wyzwolony, wiem, co mówić dzieciom. Dzięki.
Nie ma sprawy, miłego.
Dzięki.